Dla mnie S K K F to cud, że tą odpowiedź chociaż zobaczysz. Może jej więc dalej wysłuchać raczysz. Podziwiaj więc obrazy na ekranie, a mi zostaw po prostu czas na gadanie. Nie będę ci tu wciskał kitów jak prosie, bo pewnie masz ich po dziurki w nosie. Nie będę mówił, żem kreatywny, towarzyski, bo na swój sposób to tacy są wszyscy. I racz wysłuchać argumentów moich, bo nie jest ich sporo, a tak konkretniej to tylko czworo. Niestety zrymować mi się ich nie udało, bo przy wymyślaniu rymów serce z mózgiem w kłótnie się wdało. I tak, zawsze chciałem wejść na porządny serwer, na którym nigdy nie jest tak, że gracze się obrażają, mm, bo ja sam chamski nie jestem, ale chamstwa wobec mnie też nie lubię, yy, na którym gracze, na którym gracze sobie nie grifują nawzajem domów i na którym gracze są kreatywni, czyli nie postawią sześcianu z dirta bez okien i nazywają to domem, tylko potrafią coś zbudować i miło się z nimi buduje. Yy, Zawsze chciałem też zobaczyć, jak wygląda YouTube od kuchni, czyli jak się youtuberzy przygotowywują, co robią przed nagrywaniem, jak się zachowują poza nagrywaniem. Chciałem po prostu zobaczyć, jak to wygląda za kulisami. Kolejnym powodem jest to, że nigdy nie chciałem się reklamować, czyli bo wiem, że reklamowanie zazwyczaj odnosi, znaczy przynosi inny zupełnie efekt, odwrotny od tego, który był zamierzany. Zazwyczaj ludzie wchodzą na takie konto tylko po to, żeby zdislajkować film albo zhejtować tego youtubera za to, że się reklamuje, a przy okazji można jeszcze dostać bana. Ze względu na to, że nie chcę się reklamować, no to kiedy nie chcesz się reklamować, no to jednak trochę wolniej ci, ci tych widzów przybywa. A taka kwadratowa masakra to byłby dla mnie jednak spory zastrzyk widzów. No i kolejnym powodem jest to, że gdybym już zaczął tam nagrywać z tego serwera, to jakbym zaczął nagrywać, to to by się stało główną serią na moim kanale. I jeżeli by to się stało główną serią na moim kanale, no to ludzie by rzadziej ci tobie oraz innym youtuberom wysyłali wiadomości na skrzynkę typu dawaj kolejny odcinek masakry, bo unsub. No, tak to by wyglądało, bo gdy ktoś by chciał obejrzeć kolejny odcinek Kwadratowej Masakry, wchodziłby na mój kanał, zamiast spamować na twoją skrzynkę, czy na skrzynkę innego youtubera. Więc, no, ja byłbym szczęśliwy, ty byłbyś szczęśliwy, wszyscy szczęśliwi, wszystko super. Wiem, że chętnych masa, me szanse małe, lecz ja tym nie przejmuję się wcale, bo każdy może być zwycięzcą spośród wielu. Tyle ci powiem, mój drogi przyjacielu.